Przypominam, że pole południowe to było 78 hektarów uzbrojonych i przez wiele lat ciężko było znaleźć inwestora. Ktoś kiedyś powiedział, że jak będzie pierwszy inwestor, to później się inwestorzy przyjdą. Więc i tak się zdarzyło. Zostały nam dwa pola, które są już zarezerwowane. Ale w tym dniu jesteśmy na terenie Eko-Okien, czyli terenu należącej do firmy Eko-Okna, które lada chwila rozpoczną całkowitą produkcję. Jesteśmy w ogromnej hali, ale na pewno więcej szczegółów opowie tutaj pan dyrektor.
Witam serdecznie. Tak jak pani prezydent wspomniała, były rozmowy, były ustalenia i są efekty. Zaczęliśmy w grudniu 2022 roku, czyli trochę więcej niż rok. Jesteśmy dzisiaj w hali, która została wybudowana, oddana do użytku. Trwa proces zamaszynowienia. Jest to ponad 13 hektarów pod dachem, czyli ogromna przestrzeń, która tutaj została w dość krótkim czasie wybudowana. Cieszymy się, że dzięki wspólnej pracy, bo inwestor potrzebuje wsparcia ze strony samorządowej. Tu pani prezydent, pan wiceprezydent nie szczędzili tej pomocy, bo wtedy jeśli jest przyjazny urząd inwestorowi, to takie inwestycje mogą w tak krótkim czasie zostać zrealizowane i to też trzeba podkreślać, bo firma potrzebuje takiego wsparcia samorządowego i ono było też nie tylko powiedziane, że będzie, ale fizycznie w wielu drobnych, większych, mniejszych sprawach udzielonej. Z tego nas cieszy. Dzisiaj możemy właśnie w takiej hali być, wykonanej. Jak widzimy z tyłu są zamaszynowienia, akurat stoimy, lakiernia do stolarki otworowej drewnianej jest za nami, która jest montowana. Kolejne maszyny też są montowane, jest taki proces zamaszynowienia, który trochę trwa, bo to są skomplikowane, bardzo nowoczesne i precyzyjne maszyny, więc chwilę tej cierpliwości teraz po wybudowaniu ten czas zamaszynowienia, a potem oczywiście w przyszłości po to wybudowaliśmy, żeby to funkcjonowało, produkowało. Oczywiście będziemy zatrudniać osoby, cieszymy się z wszystkich chętnych, którzy gdzieś tam się zgłaszają w naszych biurach naborowych do pracy tutaj w Kędzierzynie, bo po to jest to wybudowane, żeby stworzyć, nie tylko wybudować, ale stworzyć miejsca pracy i żeby to funkcjonowało. Rekrutacja jest, mamy punkt przy dworcu PKP w Kędzierzynie-Koźlu, tam w czwartki i piątki są konsultacje wszystkich, którzy chcą i będzie to etapowo rozpoczynane, czyli po zamontowaniu danej linii, danej całości będzie uruchomiane częściowo ta linia, ta produkcja i potem po kolei, bo jest to system jakby taki procesowy, etapowy. Nie da się wszystko uruchomić i wszystko naraz puścić do produkcji, więc docelowo, tak jak deklarowaliśmy, będzie około tam 1000-2000 docelowo. Oczywiście w zależności od rynku, od potrzeb rynku, od gospodarki, którą chcielibyśmy, żeby funkcjonowała jak najbardziej, bo na to liczymy.
To może ile w tym roku będzie osób i kiedy osiągniecie ten szczyt swoich możliwości?
Szczyt możliwości, jak wszystko procesowo pójdzie, jeśli chodzi o dostawy maszyn, montaże, to myślę, że za rok taki szczyt, a oczywiście według gospodarki potrzeb będziemy uruchamiać poszczególne linie, poszczególne produkcje.
Czyli w tym roku?
Więc w tym roku myślę, że około 300-400 osób powinno znaleźć zatrudnienie. Oczywiście to jest dzisiaj nasz plan, bo też trzeba mieć pokorę wobec gospodarki i tego, co nas otacza, na co do końca nie wszyscy mamy wpływu. Liczymy na optymizm i że pójdzie do przodu. Musimy być elastyczni, jeśli chodzi o zakresy produkcyjne. Oczywiście wszystko w zakresie tego, co jako firma Eko-Okna produkujemy na co dzień, czyli storakootworowa, PCV, aluminium, drewniana, bramy, rolety i wszystko, co produkujemy do dzisiaj. Zawsze staramy się być proekologiczni, nasze rozwiązania, zresztą staramy się, tak jak widać, bezemisyjnie produkować, bo nie dość, że nasza produkcja nie przynosi żadnych większych emisji, obojętnie czy to do wody, do powietrza, to jeszcze dodatkowo tutaj w Kędzierzynie-Koźlu kotłownia jest też na biomasę, czyli nie ma żadnych wyziewów, nie ma żadnego węgla, to jest ekologiczne, więc całą halę ogrzewamy biomasą, więc myślę, że też sprzyjamy temu środowisku i staramy się za każdym razem myśleć o przyrodzie, która nas otacza. Izolując obiekty też z nasze okna sprawiają, że mniej emisji zewnętrznej, ciszę i wiele innych aspektów proekologicznych poprzez nasze produkty także są realizowane już u klienta. Wszystko przed nami, akurat tak w Kornicach jest żłobek i przedszkole, ze względu na potrzeby naszych pracowników taka inwestycja jest. Myślę, z biegiem czasu na pewno będziemy tutaj wspólnie rozmawiać o dostępności, bo chodziliśmy o dostępność dla pracowników, bo to wszystko.
Będziemy rozmawiali o możliwości, bo nasze przedszkola mają miejsca, nasze żłobki też mają miejsca.
Wszystko musi wynikać z potrzeby. Jeśli jest potrzeba, to można rozmawiać, jeśli są miejsca i nie ma takiej potrzeby, to zapewne kwestie do ustalenia. Wszystko przed nami.
Ale panie dyrektorze, miałam wizytę kilku prezesów firm, którzy się boją, że pracownicy ich firm przejdą do Eko-Okien. Macie bardzo takie jasne wynagrodzenie, także każda osoba, która przychodzi do Eko-Okien, wie, ile będzie zarabiała, wie, ile będzie za kilka miesięcy, no bo ja to tylko przeczytałam, prawda, ale prezesi się boją.
Znaczy staramy się być takim prawdziwym partnerem, jeśli chodzi o pracownika, jako pracodawca. Staramy się dbać o tego pracownika, bo uważamy, że pracownik w naszej firmie to jest na wiele, wiele lat się wiąże z firmą, więc to, co było mówione o przedszkolach, żłobkach, czyli jakaś szersza opieka niż tylko przychodzenie do pracy, być takim partnerem w różnych sytuacjach, ale także dbać o pracownika od BHP po inne elementy. Staramy się wiązać na dłużej z pracownikiem, stąd te warunki też muszą być jasne, przejrzyste, atrakcyjne, więc Zawsze staramy się być tym dobrym pracodawcą, z uwagi nawet na te ilości osób, które chcemy, musimy być poważni wobec każdego naszego potencjalnego pracownika, który też wiąże przyszłość swoją z jakimś tam rozwojem firmy, w związku z tym też to partnerstwo musi być jasne, przejrzyste i na wiele lat trwałe. Znaczy tak, w zależności od ilości linii, bo na razie mówimy to o liniach drewnianych, do produkcji drewna, czy będzie PCV, to tak jak wspomniałem, jeszcze się zastanawiamy, bo mamy dzisiaj zakłady w Kornicy, w Wodzisławiu i w Kędzierzynie, więc jako całość to traktujemy, która będzie przepływać, jakoś się specjalizować, więc to jeszcze przed nami decyzja, ile, jeśli chodzi o PCV. Na razie są stolarka drewniana i ona jest tu montowana, jeśli chodzi o maszyny, lakiernie i inne rozwiązania. A pozostałe elementy w trakcie jakby wewnętrznego ustalenia, w jaki sposób to najkorzystniej zrobić.
Na pewno osoby, które pracują z Kędzierzyna-Koźla w innych zakładach, będą proponowane im tutaj zmiany, tak?
Z zasady dzisiaj pracownik, który jakby kalkuluje dojazd do pracy, ale nie tylko pod względem kosztów, ale czasu i życie pokazuje, że ta dojezdność w tak zwanych magicznych 35 kilometrach jest dzisiaj taki, no do godziny to jest maksymalnie, kiedy pracownik jakby taką pracę wybiera, bo reszta to już jest no, dużo czasu, który naprawdę kalkuluje coraz bardziej każdy z nas.
Czyli godzinę w jedną stronę. No. Jak już podpiszemy umowę z tymi dwoma partnerami, ale chciałabym jeszcze zobaczyć, ja zawsze sprawdzam inwestora, co produkuje, jak produkuje, będę ich oglądała, ich inwestycje w innych miejscowościach w Polsce i wtedy już podpiszemy coś umowę. Tak można by było powiedzieć, że prawie, prawie.
A są kolejne plany inwestycyjne, żeby jakby jest ziemia, żeby uzbroić ją pod właśnie tego typu inwestycje?
Mamy przygotowany teren wokół portu. Ja mam nadzieję, że port dostanie zielone światło. Zresztą była wizyta pana ministra Siemoniaka, który powiedział, że już nie ma tunelu i tam światełko w tunelu jest. Już nie ma tunelu, już jest światełko zielone. No, miejmy nadzieję, że po tylu latach inwestor będzie mógł dokończyć swoją inwestycję w porcie i my byśmy chcieli wokół tego portu zrealizować nasz projekt, jeżeli chodzi o dodatkowe tereny inwestycyjne.